Cześć, z tej strony Tomek Felcik ze sprint-rowery.pl. Dzisiaj chcę poruszyć temat trendu, który przybył do nas zza Wielkiej Wody, a dokładnie ze Stanów Zjednoczonych, gdzie zyskuje coraz większą popularność. Gravel, o którym mowa, jest odmianą kolarstwa pomiędzy szosą a jazdą terenową. W tym celu zaprezentuję Wam trzy rowery: Cannondale Topstone Disc Sora, Giant Revolt 2 i Specialized Diverge E5. Zapraszam! Gravel jest idealną propozycją osobom, które nie chcą ograniczać swoich dróg jedynie do asfaltu. Biorąc pod uwagę stan nawierzchni i podejście kierowców wielośladów, rowerzyści często wybierają boczne, niejednokrotnie gruntowe drogi. Dzisiaj prezentowane rowery są właśnie dedykowane do tego stylu jazdy, aby tam, gdzie kończy się asfalt, nie kończyła się przyjemność z jazdy. Pamiętajmy, że jazda szosowym rowerem po gruntowych drogach nie jest wcale przyjemna, tak samo jak jazda rowerem terenowym po asfalcie. Gravel wpasowuje się pomiędzy te dwie dyscypliny. Przejdźmy jednak do samych rowerów. Przednie widelce mają wykonane z karbonu, który ma zapewnić pochłanianie małych drgań, aby nie bolały nam nadgarstki podczas długich podróży. Przednie piasty wykonane są w standardzie 12 na 100 mm w sztywne osie, dzięki czemu mamy pewniejsze panowanie nad samym rowerem. Wszystkie te rowery zaopatrzone są w aluminiowe kierownice, tak zwane baranki, aby zapewnić jak najdynamiczniejszą pozycję podczas szybkiej jazdy. Każdy z producentów umieścił tu sprzęt własnej produkcji, który jednak różni się ukształtowaniem. Serce tych rowerów, ramy, wykonane są z aluminium, aby zachować niską masę przy optymalnej cenie. Cannondale oferuje dodatkowe mocowanie pod bidon, które pozwala zamontować aż 3 butle, aby nie odwodnić się na długich trasach. Giant posiada ramę wykonaną w technologii Diffuse, która w połączeniu z pozostałymi komponentami dostosowanymi do tego standardu dodatkowo pochłania drgania. Specialized natomiast stosuje standard sztywnej osi piasty 12 na 142 mm, który dodatkowo zwiększa sztywność tylnego koła. Za napęd we wszystkich trzech rowerach odpowiada osprzęt firmy Shimano. Zarówno Cannondale, jak i Giant użyły dziewięciorzędowego modelu Sora, które różnią się one jednak liczbą zębów na przednich blatach, gdzie model Topstone ma 46 i 30 zębów, a Revolt 2 48 i 32 zęby. Specialized do swojego roweru założył najniższy, ośmiorzędowy model Claris, którego główną różnicą jest mniejsza liczba blatów tylnej kasety przy takim samym zakresie liczby zębów od 11 do 34, tak jak w przypadku wyższych modeli. Przedstawione rowery wyposażone są w hybrydę hamulców hydraulicznych i linkowych. Oczywiście, co jest obecnie standardem, są one tarczowe, aby zapewnić maksymalną siłę hamowania nawet w niesprzyjających warunkach. Ciekawą budową jednak charakteryzuje się model Gianta, gdzie linka kończy się na kierownicy, aby dalej przekazać prowadzenie przewodowi hydraulicznemu w celu zwiększenia płynności i mocy hamowania, gdyż zagięcia linek w prowadzeniu po ramie i widelcu negatywnie wpływają na ich pracę.
Koła zamontowane w tych trzech rowerach to są tak zwane 700. Znajdziecie je praktycznie we wszystkich szosówkach, z taką różnicą, że tutaj mamy opony dostosowane do jazdy nie tylko po asfalcie. Giant i Specialized oferuje produkty własnej produkcji, natomiast Cannondale posiada opony bardzo dobrej marki WTB, który to model Riddle, przynajmniej według producenta, nie straci przyczepności nawet na mokrej, leśnej ścieżce. Wsporniki siodeł w tych trzech rowerach wykonane są z aluminium i oprócz producenta różnią się długością, aby idealnie komponować się z geometrią ram tych rowerów. Siodła są sportowymi modelami poszczególnych producentów, jednak muszę zwrócić uwagę na Gianta, którego siedzisko wykonane jest w technologii Diffuse, o którym już wcześniej napomknąłem, a której zadaniem jest zmniejszenie mikrodrgań, przez co zwiększenie komfortu użytkowania roweru. Jak widzicie, wszystkie te rowery posiadają cechy wspólne i różnice. Dajcie proszę znać, co wy myślicie o gravelu, który z tych modeli Wam najbardziej się podobał i dlaczego. Czekam na komentarze. Po pełen opis rowerów odsyłam do linków z opisu. Tymczasem pamiętajcie, rowery wysyłamy przygotowane i wyregulowane do jazdy w 100% i to w cenie zakupu, dzięki czemu klient zachowuje pełną gwarancję na cały rower. Tymczasem trzymajcie się ciepło, pamiętajcie łapce w górze, dzwoneczku, subskrypcji i do zobaczenia na rowerze.